Merida i tajemnica spokojnego życia. Czyta Nikodemstasiorowski. Muzyka Tomasz Strojnowski. Rozdział 5. Kiedy mama staje się dziką bestią. Rosnę razem z rodzeństwem. Coraz częściej chcemy biegać, skakać i podgryzać sobie ogonki. Świat jest taki ciekawy. Tyle zapachów, tyle odgłosów i tyle miejsc do odkrycia. A mimo to mama cały czas powtarza: zostańcie blisko. Świat jest pełen niebezpieczeństwa. Ale kto by jej słuchał? Bycie kocimi dzieciakami oznacza jedno: ciekawość. Ciekawość zawsze wygrywa z rozsądkiem. Brzmi znajomo? Przecież żadne ostrzeżenie nie może wygrać z pragnieniem poznania nowego i chęci super zabawy. Pewnego dnia bawiliśmy się przed naszym drewnianym schronieniem, gdy nagle pojawił się duży pies, hałaśliwy i biegnący prosto w naszą stronę. Zamarłam, serce waliło mi jak szalone. I wtedy stało się coś nieoczekiwanego. Mama zmieniła się nie do poznania. Jej futerko stanęło jak dęba, oczy zabłysły jak ogniki, a z jej gardła wyszedł taki odgłos, jakiego nigdy wcześniej nie słyszałam. Wyglądała tak groźnie, że nawet ja jej ukochana córeczka, przestraszyłam się i odskoczyłam. Do domu! Krzyknęła. W jednej chwili nasza cała czwórka schowała się pod drewnem. Mama została na zewnątrz i syczała na psa, aż w końcu ten zrezygnował i pobiegł dalej. Długo jeszcze siedzieliśmy w naszej kryjówce, skuleni i milczący. Tego wieczoru zapytałam: mamo, co to znaczy tajemnica spokojnego życia? Mama zamyśliła się na chwilę, a potem odpowiedziała: to znaczy mieć kogoś, kto cię kocha, mieć ciepły kąt, pełno jedzenia i pewność, że jutro będzie tak samo dobrze jak dziś. Siostra od razu podniosła głowę. A więc to tutaj, zawołała zadowolona. Z tobą, mamo, pod drewnem, bo zawsze przyniesiesz nam jedzenie. Rodzeństwo przytaknęło w zgodzie, a ja milczałam. Patrzyłam na przeciekający dach i szpary w drewnie, przez które wkradał się chłód. Widząc niepokój w oczach mamy, gdy wracała z małym kawałkiem jedzenia, który ledwo wystarczał dla nas, czułam, że siostra się myli. To nie było jeszcze prawdziwe, spokojne życie. Coś mi podpowiadało, że istnieje miejsce lepsze, cieplejsze i bezpieczniejsze. Zwinęłam się w kłębek i powoli zamknęłam oczy.
Mam nadzieję, że kiedyś sama je znajdę, pomyślałam zasypiając.